Ewangelia według świętego Marka. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych.
Dziś w Ewangelii Jezus zabiera trzech wybranych apostołów na wysoką górę, gdzie przemienił się wobec nich i okazał się w swojej chwale. Uczniowie przestraszyli się, nie bardzo wiedzieli, jak mają się zachować wobec tak wielkiej tajemnicy. Czy w obliczu wielkiej tajemnicy Boga, który stał się człowiekiem, potrafię zachować milczenie, ciszej, kontemplować? Czy ja muszę wszystko zrozumieć, analizować, coś od siebie dodać? Czy po spotkaniu z Jezusem na modlitwę zostawiam Bogu przestrzeń ciszej, tak aby On mógł we mnie działać, mnie przemieniać? Czy raczej tak jak Piotr, pragnę od razu działać, stawiać namioty, innych nawracać? Zwróćmy też uwagę, że pośród 12 Jezus wybrał tylko trzech i surowo im zabrania tej tajemnicy zdradzić do momentu zmartwychwstania. Wchodząc w coraz bliżej relacji z Panem Jezusem, ważne jest, abyśmy umieli zachować milczenie i pozwolili Jezusowi działać poprzez nas według Jego świętej woli, a nie w sposób impulsywny.